Od kilku lat zmagamy się z pojęciem inflacji w kontekście spadku wartości pieniądza, inflacji na przykładzie zmian cen mieszkań czy podstawowych artykułów spożywczych. Na temat inflacji pieniądza i jego skutków możemy przeczytać setki artykułów, opinii ekspertów czy słuchać wypowiedzi polityków. Istnieje jednak zjawisko, które zdaje się być niedostrzegalne przez wszystkie media oraz inne środki masowego przekazu. Na temat inflacji edukacji istnieje niewiele artykułów, a o problemie tym nie słyszymy na co dzień w mediach, mimo że długotrwale przynoszą one kolosalne konsekwencje zarówno dla społeczeństwa, jak i naszego życia. W dzisiejszym materiale pochylmy się nad jej przyczynami oraz skutkami, które nas na co dzień dotykają. W dzisiejszym świecie coraz częściej możemy dostrzec, jak wielkie braki edukacyjne funkcjonują wśród ludzi. Poprzez rozwój social mediów oraz różnych ulicznych sond możemy na własne oczy przekonać się, jak wielkie są braki oraz kompletny brak zrozumienia i pojęcia o współczesnym świecie.
Jak nazywa się największe jezioro w Polsce?
E, jezioro w Polsce? A jest?
Jest. I to nie jedno.
Główne przyczyny tego zjawiska są dwie: systemowo-społeczne oraz rynkowe. Już od kilku lat w Polsce popularne jest zjawisko bezrobotnych magistrów czy nic nieznaczących dyplomów. Wynikać to może ze zmiany struktury zatrudnienia w naszym kraju oraz powstałej masowej ilości magistrów w latach dwutysięcznych. Po transformacji ustrojowej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Polska otworzyła się na większą liczbę uczelni wyższych, zarówno publicznych, jak i prywatnych. To spowodowało znaczący wzrost liczby studentów, których wartość zdobytych dyplomów wraz z ich większą ilością stopniowo ulegała inflacji. Jednym z najważniejszych powodów degradacji znaczenia wykształcenia są niskie zarobki nauczycieli. Jest to zarazem główny powód nieatrakcyjności tego zawodu. Poza nielicznymi wyjątkami, nauczyciele zarabiają pieniądze zbliżone do płacy minimalnej, co skutkuje powszechnym brakiem motywacji do dawania z siebie więcej. Wielu inteligentnych, kompetentnych ludzi wybiera inną pracę niż nauczyciel właśnie z powodu zarobków, co najczęściej powoduje degradację tegoż zawodu, ponieważ osoby się tam znajdujące są pozbawione motywacji lub nie są wystarczająco kompetentne w przekazywaniu wiedzy. Kolejnym powodem jest utrata dawnego prestiżu szkół wyższych. Dzięki wysypie uczelni prywatnych, które o wiele częściej mają niższe standardy edukacyjne oraz zrównaniu obydwu świadectw, coraz więcej osób traci chęci do osiągnięcia wyższego wykształcenia poprzez cięższą oraz żmudniejszą pracę, w przypadku gdy na rynku pracy oba świadectwa dla pracodawcy znaczą to samo. Powoduje to coraz mniejszą ilość osób dobrze wykształconych w swojej specjalizacji. Zapewne wiele razy od znajomych mogliśmy usłyszeć o uczelniach prywatnych, które za określoną cenę sprzedają tytuły Wymagając jedynie przyjścia na koniec każdego semestru. Spoglądając na ranking perspektyw, widzimy dwie uczelnie na samym szczycie, a następnie przepaść o niemal trzydzieści punktów między pierwszym a dziewiątym miejscem. Kolejnym powodem, przez który następuje opisywane zjawisko, jest zbyt wielka ilość materiału. Według obowiązującej reformy dzieci w szkole podstawowej zaczynają uczyć się nauk z różnych dziedzin, takich jak wiedza o społeczeństwie, fizyka czy biologia. Następnie przy rekrutacji do szkół średnich, a zwłaszcza liceów, wybierają zakresy rozszerzone danych przedmiotów, jednak reszta przedmiotów cały czas zostaje. Powoduje to sytuację, w której lekcji w stopniu rozszerzonym jest w praktyce mniej od tych z podstawy. W rzeczywistości młodzież spędza podobną ilość czasu na naukę biologii w stopniu podstawowym do na przykład historii w stopniu rozszerzonym. To zjawisko w praktyce powoduje liczne braki w wiedzy z zakresu rozszerzonego, z którymi wiążemy przyszłość. Zastanówmy się, ile realnie pamiętamy z lekcji na przedmiotach, których nie rozszerzaliśmy, oraz podliczmy, ile zbędnego czasu poświęciliśmy na rzeczy, które nas nie interesują i z którymi nigdy nie mieliśmy potem do czynienia. Niestety charakter szkoły przypominający przygotowania do wzięcia udziału w teleturnieju jeden z dziesięciu nie pomaga w przyswajaniu wiedzy oraz pracą nad efektywnością nauczania.
Kto był twórcą i przewodniczącym Komitetu Narodowego Polskiego utworzonego w Paryżu w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku?
Ignacy Paderewski.
Roman Dmowski.
Wiedziałem przecież, że Dmowski, no kur...
Powodem, dla którego edukacja w Polsce wydaje się być niekonsekwentna, jest brak dłuższej strategii w Ministerstwie Edukacji. Zawirowania polityczne, odwracanie decyzji poprzedników o sto osiemdziesiąt stopni nie omijają także edukacji.
Zwrot o trzysta sześćdziesiąt stopni Celsjusza i cała naprzód!
Jak widzimy, praktycznie co każdą zmianę władzy mamy do czynienia z reformą edukacji. Reformy te, zarówno pod względem materiałowym oraz organizacyjnym, jak na przykład powstanie gimnazjów, a następnie ich zamknięcie, lub słynny czarnkowski hit, generują zbędny chaos i rzadko kiedy rzeczywiście poprawiają kondycję edukacji w Polsce, najczęściej generując więcej chaosu. Również ostatnia zmiana w systemie edukacji nie pozostała bez krytyki. Zakaz prac domowych dla dzieci w szkołach podstawowych spotkał się z olbrzymim sprzeciwem rodziców. Jak widzimy, jest to kolejny krok w kierunku odbierania dzieciom nawyku nauki oraz pracy, którego pozbawione zostaną już we wczesnych latach życia, a biorąc pod uwagę ostatnie podwyższenie poziomu trudności matur, nie napawa nas optymizmem w przyszłości. Jeżeli w dobie cyfryzacji powszechnej trudności ze skupieniem nie tylko wśród dzieci, ale także dorosłych, odbieramy przymus samodzielnej pracy, nie możemy liczyć na żadne pozytywne skutki tej decyzji.
Niestety rynek pracy również nie stara się szukać rozwiązania tego problemu. Od kilku lat mamy do czynienia z zatłoczeniem na kierunkach psychologicznych, lekarskich czy prawniczych, w przeciwieństwie do innych, również wymagających oraz potrzebnych kierunków. Powodów tego zjawiska jest kilka. Jednym z głównych jest panująca rozbieżność między celami edukacji a rynkiem pracy. Programy nauczania często nie uwzględniają rzeczywistych potrzeb rynku pracy, co prowadzi do sytuacji, w której absolwenci nie mają praktycznych umiejętności. Jedynym pewnikiem są zatem kierunki gwarantujące wysokie płace, a tych jest niewiele. W naszym kraju z powodu systemowych panuje niedobór specjalistów technicznych i inżynierów. Przemysł i sektor technologiczny często zgłaszają braki w wykwalifikowanej kadrze technicznej, inżynierskiej i I T, co wskazuje na potrzebę większej liczby absolwentów w tych dziedzinach. Jednocześnie państwo oraz uczelnie zdają się nie widzieć takiej potrzeby. Podany przykład jest zaledwie wierzchołkiem góry lodowej. Zastanówmy się, czy podczas naszego procesu kształcenia słyszeliśmy kiedykolwiek o doradztwie zawodowym z prawdziwego zdarzenia. Niestety najczęściej poza szkołami zawodowymi lub najlepszymi liceami w większych miastach, szkoły rzadko kiedy odwiedzają przedsiębiorcy czy przedstawiciele dużych firm, którzy mogliby doradzić młodzieży kierunek ich dalszej edukacji. Niski poziom świadomości zawodowej odbija się na losach młodzieży. Studenci często nie mają pełnej świadomości na temat różnych ścieżek kariery i możliwości zatrudnienia, co prowadzi do wyborów edukacyjnych, które nie są zgodne z realnymi możliwościami na rynku pracy. Jeżeli dziś na kierunek psychologii w największych miastach aplikuje ponad piętnaście osób na jedno miejsce, jaka przyszłość spotka licznych studentów psychologii, którzy aplikując na studia dziś, kiedy rynek jest wybrakowany, wejdą w momencie, kiedy luka zostanie zapełniona, a nawet w dłuższej perspektywie przepełniona. Brak dalekiej strategii na rynku pracy, niepewność oraz popularność danych kierunków odbijać się będzie nadal. Niestety dzisiejsze pokolenie nie wyciąga nauki ze starszego, które jako pierwsze odczuło wyolbrzymioną wartość ich dyplomu, a także brak zatrudnienia we własnym zawodzie. A dzisiejszy rynek pracy zmienia się jeszcze szybciej. Rozbieżności między systemem edukacji a rynkiem pracy w Polsce są zatem ogromne, a wynikają z braku praktycznego podejścia, niedopasowania kierunków studiów do potrzeb rynku, a także niekompetentnego doradztwa zawodowego oraz wielu innych powodów. Jak widzimy, problemy polskiej edukacji są wielkie, a inflacja, o której wspomnieliśmy, jest wypadkową wielu czynników. Sam temat jest bardzo obszerny, a omówienie go należycie wymagałoby zdecydowanie więcej czasu. Czynniki wspomniane w materiale są jednymi z ważniejszych powodów jej degradacji, jednak nie jedynymi. Warto jednak dodać, że proces edukacji to nie tylko szkoła oraz praca, ale przede wszystkim nasze własne zaangażowanie. Warto dlatego się zastanowić, co sami możemy poprawić oraz jeśli system szkolnictwa nam nie pomaga, samodzielnie poszukiwać nowych ścieżek i rozwiązań.
Dajcie znać w komentarzach, jakie waszym zdaniem mogą być sposoby na samodzielne kształcenie się oraz sposoby nauki, a także co sądzicie o podanych przyczynach. Dziękuję za uwagę.